Widzowie, w tym filmie pokażę wam, jak narysować cute kotka. Także tak, bierzemy czarny mazak albo ołówek, co wolicie. Ja sobie otworzę i rysujemy kółeczko tak, jak umiecie. Kiedy narysujecie kółeczko, to tu robicie takie jajo, tu robicie taką kropeczkę i jeszcze tu taką kropeczkę. Robicie kolejne jajo. Robicie kolejną kropeczkę. I tutaj jeszcze jedną kropeczkę. Jeżeli już to mamy. Teraz przechodzimy do narysowania pyszczka. Rysujemy taki pyszczek. Rysujemy taką kreskę. I robimy dwa haczyki. Jeżeli już to mamy za sobą, rysujemy wąsy. Wąsy robimy U, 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 U. Takie wąsiska. Widzowie. Um, to jest dopiero pierwsza część naszego kotka. Robimy łóżko. Takie. I takie. I to byłoby tyle. Macie cute kotka. Do widzenia. Ocencie w komentarzu.